Hejka siemka, witam wszystkich serdecznie. dwudziestego czwartego września, wtorek, flamingowanie po nocnej zmianie. Dawno nie było. Słońce tam pięknie, pięknie wschodzi nad Tychami. Jestem w miejscu, w którym mnie dawno nie było, a lubię to, to miejsce, a więc co? Tam w oddali Tychy, pola, las. No i co? No pójdziemy na spacerek w tamtym kierunku. Zobaczymy, jak tutaj wszystko wygląda. Oczywiście jest tasza, jest torba, są rękawice. No i co? Idziemy przed siebie. No i tak, ubieramy rękawice, idziemy, zobaczymy, co będzie, co będzie się działo. Tak jak mówiłem, lub-, lubię to miejsce. No i taki sobie zrobimy patrol. Oby nie było dużo, <laughs> ale ja już widzę. E, tu jest kilka takich miejsc, jak to, że tak mówiąc krótko, biwakowych. No, tak więc coś wpadnie, już jest pierwsza butla. Zobaczymy. Fajne to miejsce. Pierwszy raz tu chyba byłem gdzieś chyba półtora roku temu. I jest ciekawie. O, w oddali słychać pociągi. Tutaj papieżoki to nie zbieramy, ale tutaj już jakieś folioki. Właśnie mówiłem kiedyś o magnesie, żeby przesuwa-, prze-, <laughs> żeby przeczepać to ognisko. Ale co tutaj jest? O, w oddali słychać pociągi, ale to <laughs> nie wiem, na czym się teraz skupić. No patrzcie, taki bajzel zostawił ktoś w lesie. No nic, zbieramy, zbieramy te śmieci. O, amelinium będzie. Tak ludzie zbierają i dbają. To się wyprostuje, będzie piętnaście groszy. Odbywają się bies-, biesiady, innego typu imprezy. Już wystarczy to wziąć ze sobą, nie? No i tak w międzyczasie jeszcze się mi wyłączyła kamera. Zwróciłem uwagę na to, że, że się ten nie nagrywało. I patrzcie, taką torbę śmieci w jednym miejscu nazbierałem. Najwyżej wrócimy do tego ujęcia. Tutaj też jakieś coś, coś, coś tu było, jakaś podpałka. Benzyna do zapalniczek, aha, w ten sposób. Chwila w lesie, przy wschodzącym słońcu, torba już pełna. Masakra. Jeszcze w międzyczasie tu się przestało mi nagrywać. E, takie miejsce ogniskowe, ogniowe chciałem mówić. Wszystko w porządku, tylko czemu ludzie takie śmieciowisko zostawiają? Dobra, wyzbieram tutaj wszystko do, do końca. Będzie trzeba wracać.
Do samochodu. Niestety jedna torba to za mało się okazało. Patrzcie. Śmieciowisko, że tak powiem, zlikwidowane. Ale tu jeszcze po jakichś ciasteczkach coś jest. Tutaj jeszcze po chusteczkach, folioczki. Torba pełna. Masakra. Jeszcze uciekają śmiecie. A to dopiero jedno miejsce ogniskowe, biwakowe. A tam dalej jest kolejne, większe. I tego się obawiam, że tamtego będzie jeszcze więcej. No jak tutaj to tak wygląda. I co tu powiedzieć, można by było w kółko się powtarzać, nie? Już to ktoś przygotował, odłożył, nie? Wystarczyło po imprezie z sobą to wziąć i wynieść. A tak to co? Koniec odcinka, nie? Torba pełna. Ciężka. Więc porozglądamy się. Najwyżej przyjdziemy tu jutro. Aha, to ten taki, takie tworzy, tworzywo. Nieraz to w lesie jest. Nie wiem po co. Dobra, niech to tutaj jest. Kiedyś z tego właśnie tworzywa takie były pokładane, pospinane na drzewach, takie, nie wiem, ala lam, lampion to wyglądało. Niby na to było na jakieś owady było, czy coś. Jak wiecie, to napiszcie w komentarzach. O, tu jeszcze buteleczka plastikowa. No już do ręki, no bo się nigdzie nie zmieści. Tu szklana, zakorkowana, zakapsulowana. No niestety, już coś tu widać. Niestety. Dobra, damy to tu. Tutaj szkło. A tu wysypisko. Resztki grilla. Złomik. I T P i T D. Tam butla, tu butla. Tu aluminium. Masakra. Trzeba pomyśleć, co tu zrobić. Iść do auta jeszcze po jedną torbę. Powinienem tam mieć. No nic, no na razie muszę się tutaj rozejrzeć po okolicy. Nie wygląda to dobrze. Trzeba coś wymyśleć.
Takie ślady biwakowania. To jeszcze zobaczymy nad to bajorko. Jak tu wygląda. No też tutaj nie jest ciekawie. Żuczki wybite, wymordowane. Masakra. Woda opadła. Jakaś taka butelczyna. Ale to raczej coś współczesnego. No tak, jakiś Jagermeister był. Malutki. Tutaj bańka. To weźmiemy. Flaminguwa. To zanieść do bazy. I szybko śmignąć do samochodu. Po ten. Po torbę, bo mam tam jedną torbę w aucie. No bo jak co? Nie zostawimy tego tutaj, nie? Pyk. Coś tu jeszcze widziałem. To widziałem. Łomżunię tak zwaną. I Jacek czeka. Rozejrzę się po okolicy. Może znajdzie się jakaś torba. Zawsze to by było mniej drogi. No nic, żadnej torby w okolicy nie ma. A przecież tego tak nie, nie zostawię. Kawałeczek do auta mam. Ale nic, no ubieram rękawice i zasuwam z tą torbą śmieci. Przyniosę sobie drugą. Myślę, że starczy mi na to wszystko. Także nie ma na co czekać. Śmigamy do samochodu. A tutaj czyżby jakaś zdesperowana butelka? Nie, Jack. Ciśniemy. No trochę się zdzipałem. No bo co? Pędzę, pędzę. Tak troszeczkę inną drogą niż szłem. Na skróty. Dobra, lecimy dalej. Słońce pięknie wchodzi. Te widoczki też tu zawsze lubię. Co tam? Torba widzę? No nie no. Chyba jakieś nieporozumienie. Czy wy to widzicie? No kurde.
Ktoś śmieci zbierał i zostawił w lesie torbę? Nie no, masakra, no nie wierzę. Nie wierzę. Oczywiście, no chciałem torbę, no ale nie, nie pełną śmieci. Ustawić to, żeby się nie poprzewracało. No to też jest taka miejscówka obozowa. Szkło potłuczone. Normalnie akcja się rozwija. Tu ten dywan. Kapselki i butelki. Kubeczki z wódeczki na pewno. Pyk, pyk. Przełożymy tutaj trochę. Wykorzystamy, że to mamy. Kto by przypuszczał taki obrót okoliczności, że tak powiem. Dwie torby małe mamy. Nie no, masakra jakaś. Dobra, do auta zasuwamy po trzecią torbę. Obym, nie, obym nic nie znalazł po drodze. Nie wiem, czy się z tego śmiać, czy... Ludzie w lesie śmieci zbierają i zostawiają. Tak by nie wiem. A, nie odzywam się, bo już mi się język plącze i za dużo powiem. Normalnie spacer farmera, można by było rzec. Moja flamingowa znajda zaparkowana właśnie obok ogródków działkowych. Dobra, już na miejscu. Pyk, pyk. Żeby to się nią nie powywracało. Autko otwieramy. Powinienem mieć tu torbę jeszcze jedną. Jest! Jest! Doskonała torba na śmieci. Pakujemy i wracamy do lasu. Nie ma to tamto. Dobra, widzimy się na miejscu. No i tak, już na miejscu. Za mną spory kawałeczek. Taki maratonik. No chciałem dzisiaj spaceru po lesie, ale nie aż takiego. Uff. Jeszcze gorące rozmowy telefoniczne. Dobra, nie o tym. Nie, nic, nic prywatnego. Eee, tu, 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 tu. No jest torba, no i zbieramy. Trzeba wziąć te śmieci, pozbierać. Nie ma tu tamto. Trzecia torba. Kto by się spodziewał? Tutaj co? Przewaga szkła.
Masakra. Będzie chyba rekord tego sezonu mojego. Aluminium. Złomik. To oczywiście tak wszystko jedzie ze mną na magazyn. Tam będzie sortowanko. No bo szkło na wagę też zbieramy. Żeby tu jeszcze. Tak jestem zagoniony, zalatany. Co o tym myślisz? Oby tylko to się zmieściło. Trzeba to jakoś poukładać z sensem. Torby pojemne. Wodę wylejemy. Jeszcze po drodze gdzieś tam grzybiarzy widziałem. Ciekawe, czy grzybki są. Powinno się zmieścić wszystko. Pyk, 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 pyk. Niekończąca się opowieść. Jeszcze takie stłuczki. No i powiedzmy, że to by było na tyle. Torba pełna. Jeszcze coś tutaj dorzucę do niej z okolicy. W kościele dzwonią. O, i koreczek się przyda. No i tutaj tak, jeszcze dwie żubrówki uratowane z lasu. No, nie wejdzie więcej, no nie wejdzie. No i co, dzwonią w kościele, to co? Czas na pozdrowienia dla pierwszej trzynastki. Ja sobie muszę chwileczkę odpocząć. Taki ten odcinek dynamiczny, właśnie jeszcze bym zapomniał właśnie o pozdrowienkach. Jesz- jeszcze bym zapomniał o pozdrowionkach. Już mi się język plącze. A zrobimy sobie tutaj w tych okolicznościach przyrody, jak to kiedyś też z tego miejsca robiłem, nad tym zalewiskiem. I popatrzcie, że jak było sucho, to tu było tej wody dużo, dużo więcej, a teraz po tych deszczach jest mniej. Nie wiem, o co chodzi. Tak jakieś prawa natury. I dobrze, moi kochani, w tych pięknych okolicznościach przyrody e, chciałem gorąco pozdrowić pierwszą trzynastkę obecną na Osta- na czacie na ostatniej premierce filmu ze sprzątaniu lasu. Jest tradycyjnie lista z kanału cztery minuty. Pozdrawiam Was serdecznie i lecimy. Pierwsza była Tenia, raz, dwa, trzy. Pozdrawiam Cię serdecznie, Teniu. Drugi był Radek Mrozik. Pozdro serdeczny, Radku. E, trzeci był Krzysztof Wower. Pozdro, pozdro serdeczny, Krzysztof. <coughs> Czwarty był Herixus. Pozdro serdeczny, Herixus. Piąty był Janusz G. Pozdro serdeczny, Janusz. Szósty był Łukasz Święch. Pozdro serdeczny, Łukasz. E, siódmy był Lechu jeden dziewięć osiem dwa. Pozdro serdeczny, Lechu. Ósmy był Krzysztof D. Pozdro serdeczny, Krzysztof. Dziewiąty był Gałgan. Pozdro serdeczny, Gałgan. E, dziesiąta była A A B B K Z Z, czyli Teresa. Pozdro serdeczny, Tereso. E, jedenasty był Wojtek, czyli Czyste Giery. E, dwunasty był Jan Matejka, ahoj Janku. I trzynasty był Andrzej Komorek. Pozdro serdeczny, Andrzeju. Wielkie, wielkie dzięki wszystkim właśnie za aktywność, za obecność na premierach filmów ze sprzątania lasu. I przy tej okazji też pozdrawiam gorąco i dziękuję wspierającym kanał Flaming Recykling, a więc są to Adam S G, Piątas, Mariusz Pan, Goliat, Krzychu z Landu, Celina Datkun, Pociągowo, Tomasz Kropek, Sandacz Trwa, Lechu jeden dziewięć osiem dwa i Neodymowy Kasta. Wielkie, wielkie dzięki dla Was za wspieranie mojego kanału. A ja co? Idę po te swoje śmieci, jak ja to zawsze mówię, no bo co, są już moje, nie? Że sobie Flaming wziął, no to sobie teraz wejść stąd, nie? Masakra. Normalnie chwila w lesie, trzy torby śmieci. No niestety, ubieramy rękawice. E, I co? No idziemy w kierunku e, Flamingowej Znajdy. Tam zrobimy podsumowanie. Spory kawałek drogi przede mną. No, torba waży, a więc widzimy się przy samochodzie. No i ja tak już na drodze wzdłuż ogródków działkowych, teraz dopiero patrzę na ten dekiel z kanału. Patrzcie, planeta. Tak to wygląda. Planeta taka zaśmiecona. No i co? Lecę do mojej znajdy. Trzecia torba trafi do bagażnika. Taki tutaj parking. Rodmalina. Tu jeszcze elektryczny pastuch. No i co? No otwieramy. Nie ma to tamto. Sezamie, otwórz się. Sezam się otwiera. Pyk. No, nieładny widok. Trzy torby śmieci. Chwila w lesie. Przykre, ale prawdziwe, nie?
Masakra. No i tak podsumowując, <laughs> miał być przyjemny spacerek, a efekt jest taki. Trzy pełne torby śmieci. Normalnie ta druga to była gratis. Ktoś na, nazbierał, już nie będę się na ten temat wypowiadał. Odcinek tak na szybkość, jeszcze bym zapomniał właśnie o tych pozdrowionkach dla pierwszej trzynastki. E, jeszcze było jedno pytanie, na które zwykle odpowiadam, ale już <laughs> nie mam siły. Jarku, e, od Ciebie tam było pytanko w sprawie muzyki, e, nagrania tam teledysku, nowego trio, ale o tym, odpo- o tym odpowiem na kolejnym odcinku, tak myślę, że wybaczysz. E, ja nie chcę przeciągać, no jadę z tymi śmiećmi, jadę z tymi moimi śmiećmi na magazyn, trzeba to jeszcze posegregować, posortować i no i co, no tak się zakończyło dzisiejsze flamingowanie po nocnej zmianie. Ja jestem zadowolony ze swojej pracy. Zrobię co mam zrobić, zmontuję filmik, idę spać. A więc co, standardowo, jak się podobało, to zachęcam do łapkowania, do komentowania, do subskrypcji mojego skromnego kanału i hejka siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!